And now, he's the head of Xbox. Please welcome Phil Spencer.
Advantage of Xbox Series X.
Siemanko, nowy Xbox Series X miał swoją premierę na początku listopada i od tego czasu biłem się z myślami, kupić czy nie. W sumie to do tej pory mam ten dylemat, z tym, że w chwili nagrywania tego materiału jestem bardziej na nie niż na tak. Koronnym argumentem przemawiającym za zakupem było to, że od startu wykupiłbym Game Pass Ultimate i bez konieczności ponoszenia jakichś znaczących kosztów, od początku miałbym dostęp do dosyć szerokiej biblioteki gier. Mimo posiadania średniej klasy laptopa, na którym to mogę odpalić większość gier w jakichś tam detalach, brakuje mi tego uczucia, które towarzyszyło przy zakupie Xboxa 360. Siadasz, odpalasz konsolę i grasz na dużym ekranie, bez zastanawiania się nad poziomem detali, czy będzie płynnie działało. Po prostu odpalasz i zanurzasz się w imersji. Na 360 spędziłem długie godziny nad serią Gears, Forza, Dante's Inferno, Pro Evolution Soccer i jeszcze kilkoma tytułami. Kupując go bodajże w 2009 roku, czyli już 3 lata po premierze, wciąż widziałem ten skok jakościowy w grach między tym, co było na PS2, Xboxie pierwszej generacji, a nawet tym, co aktualnie ogrywałem na PC. I takiego efektu spodziewałem się, czekając na premierę Xboxa Series X. Oczywiście wiedziałem, że tak naprawdę nie ma jeszcze tytułów stricte pod nową konsolę, a to, co pojawia się, to takie międzygeneracyjne zapchaj dziury. Gry posiadające już ładniejszą grafikę w porównaniu do tego, co jeszcze do niedawna było na rynku, ale jeszcze nie tytuły, które wykorzystują potencjał konsoli. I tak, wiem, co chcecie powiedzieć, kup konsolę za 3 lata, wtedy będą już tytuły konkretnie pod tą konsolę, wyglądające na pewno lepiej. Tyle, że ja chciałem pograć już, naoglądałem się sporo filmów na YouTubie pokazujących, jak wyglądają gry, po prostu się napaliłem. I tak się stało, że posiadaczem nowego Xboxa z serii X stał się mój szwagier, którego to odwiedziłem jeszcze w tym samym tygodniu, w którym kupił. Kiedy zasiadłem w końcu do konsoli, jakże wielkie było moje rozczarowanie, kiedy zobaczyłem, jak to wszystko wygląda. Zapewne wszyscy widzieliście specyfikacje, znacie czasy ładowania gier, przełączania się pomiędzy nimi. Wszystko dzięki dyskowi SSD działa świetnie, płynnie, instalacja 80-gigabajtowego tytułu to kwestia poniżej godziny, na dobrym łączu oczywiście. A sam Game Pass to świetne rozwiązanie, aby za ułamek ceny nadrobić zaległości z wielu lat dzielących 360 a serię X. Niestety to koniec plusów. Kiedy opadło podniecenie wywołane widokiem nowej konsoli, nowego, nowego pada, eksploracji setek tytułów z Game Passa, zacząłem przyglądać się na chłodno całej konsoli, jak to mam w zwyczaju, kalkulując, przeprowadzając swoisty benchmark. Odpaliłem takie tytuły jak Gears, Battlefield, Forza, World War Z Najnowsze NBA, FIFA, Dooma i jeszcze kilka innych. W zasadzie dużą część tytułów, które chciałem ograć na nowym nabytku. W każdym tytule poświęciłem trochę czasu na zwykłą grę, jak również na przegląd tego, jak te gry wyglądają. I tu moje pierwsze rozczarowanie. Teraz taki mały flashback. Jakiś miesiąc temu kupiłem sobie GTA 5 na laptopa i gra ta działa płynnie w zasadzie w najwyższych ustawieniach oprócz MSAA. Powiedzmy tak 95% maksymalnych ustawień. I niestety moje wrażenie z każdej z gier na Xbox Series X jest takie, że wyglądają one zgoła inaczej niż sobie to wyobrażałem i widziałem na YouTubie. Ba, porównując do GTA 5, w którym spędziłem kilka ładnych godzin, wypadają tak se. Owszem, uroku dodaje to, że grałem na dużym 55-calowym ekranie, leżąc wygodnie w łóżku, trzymając pada. Nie zmienia to jednak faktu, że gry wyglądały co najwyżej przeciętnie. Co gorsza, kiedy po zakupie 360 odpaliłem Forzę, Gearsów czy Dante's Inferno, to były dla mnie naprawdę piękne gry. A teraz porównując gry z maszyny, która ma w teorii 10 razy potężniejszy układ jak mój laptop, do leciwego GTA 5, w którym to urzekło mnie tak wiele rzeczy, szczegółów graficznych, szczególnie eksploracja miasta po zmroku, to te gry z Xboxa Series X wypadają po prostu blado. Rozumiecie, nie są to brzydkie gry, wręcz przeciwnie, wyglądają bardzo ładnie, ale to już było, już to widziałem, ten poziom detali. Po prostu żaden z odpalanych tytułów nie spowodował u mnie przysłowiowego opadu szczęki. Raczej chwilowy zachwyt, który przerodził się w obojętność. Ponadto w internecie wszyscy rozwodzą się nad innowacyjnością nowego pada do PS5, a o padzie do Xboxa Series X nie mówią nic. Jedyny pozytyw jest taki, że pad do Xboxa nie zmienił swojej doskonałej formy. Jak dla mnie to wygląda bardzo podobnie do tego z Xbox One, a nawet do tego z 360. Działa trochę lepiej, nie wiem jak to powiedzieć, może bardziej gładko, ale różnicy jako takiej nie widać. I niestety jest to tylko w moim odczuciu mały upgrade, jak zmiana telefonu z 5,8 na 6,1 cala. Jest jakaś różnica, ale w zasadzie to tylko drobna, kosmetyczna. Jak dla mnie laika, to nie widziałem nic, co mogłoby być innowacyjnością taką jak triggery czy nowa wibracja w kontrolerze do PS5. Doskonale zdaję sobie sprawę, że może mam trochę zbyt duże wymagania co do konsoli, która kosztuje tyle co średniej klasy karta graficzna do PC. Wiem to i zdaję sobie sprawę, że czasy, kiedy to konsole wyprzedzały pecety, bezpowrotnie minęły. Jednak po 7 latach od premiery Xbox One spodziewałem się czegoś więcej. Chyba po prostu za bardzo napaliłem się na nową konsolę. No cóż, może czas pokaże jeszcze, na co stać nowe stacje grające od gigantów z Redmond i Tokio. Może powinienem powiedzieć ze Stanów i z Japonii. Na dzień dzisiejszy natomiast po przetestowaniu najnowszej konsoli przez kilka godzin zmuszony jestem powiedzieć, że wizja zakupu oddaliła się ode mnie. Przynajmniej jeżeli chodzi o X-Klocka. Niemniej jednak życzę długich godzin wspaniałej imersji zadowolonym posiadaczom. Może za jakiś czas do Was dołączę.
A na dziś to tyle. Na razie, cześć!